Cześć, witam. Pamiętacie, jak zaczynaliśmy robić Glarewinga? To były plastiki. Później było coś takiego. Jest zmontowane, jest wyszlifowane. Wszystko już jest pospawane plastikiem. Najpierw było spawanie wszystkich elementów, następnie szlifowanie, nałożenie kilka warstw szpachlówki, polerowanie, szlifowanie na mokro. No i praktycznie mamy gotowego Glarewinga, który będzie teraz malowany. Tak to wygląda po szlifowaniu, a tak to wygląda już po wstępnym malowaniu podkładem. No i za chwilę pomalujemy to. Jakaś muszka tu siadła, się przykleiła, trzeba będzie to przejechać alkoholem. No i za chwilkę będziemy to malować na czarno i powoli będziemy te Glarewingi